Siemaneczko wszyscy ludzie, witajcie w dawnym raczej filmiku pogawędkowym. Słuchajcie, chciałem was od razu poinformować, już od razu z grubsza, że niestety muszę was zasmucić. Niestety rzecz jest bardziej taka oczywista, ale też zarazem już podjęta moją decyzją. Niestety już musiałem to jakoś zdecydować, ponieważ stan i w ogóle to oczywiście później opiszę wam w szczegółach, o co mi chodzi. Ale niestety zawieszam Battlefield 3. Dokładnie. Z jakich powodów? Uwaga! Oto właśnie moje odpowiedzi na to pytanie. Pierwsza rzecz, niestety laptop strasznie się przegrzewa przy graniu Battlefielda. Jak na razie mi się nie zdarzyło, że podczas grania w Dead Triggera mi się wyłączał, czy na przykład, no może w League of Legends to tak było średnio, ale mało. Chociaż staram się oczywiście grać to tak wieczorami i nie zdarzyło mi się, żeby coś takiego się stało. Jeżeli się nawet cokolwiek się stanie, to oczywiście mogę też zawiesić League of Legends, ale też nie wiadomo. Na razie nie mogę nagrywać w takich warunkach, to znaczy tym laptopem, chociaż oczywiście mówiłem, że ja się cieszyłem w końcu z tego, że dostałem laptop do korzystania w pełnej możliwości, ale niestety to za mało. Na to wskazało, że nawet dysk zewnętrzny, którym mi się wydawało, że troszeczkę to pomógł co prawda, ale to nie chodziło tylko o dysk zewnętrzny. Jednak karta graficzna w moim laptopie jest tak masakrycznie przegrzewana, co powoduje, że laptop się od razu wyłącza. Jeżeli komputer strasznie pracuje, szczególnie tak jak w przypadku, jeżeli chcecie nawet, dam wam przykład, jeżeli kładziecie laptop normalnie, bez żadnych podkładek, nic zero, po prostu kładziecie go na biurku, bez podkładki, nic. W moim przypadku w laptopie staje się to dosłownie po jakichś nawet mniej niż 5 minutach. Gra, jeżeli cały czas się coś dzieje, to po prostu sprzęt cały czas się grzeje. Im więcej się dzieje, tym cały sprzęt coraz się bardziej się grzeje. I tak dalej, i tak dalej, idzie to ciągle do góry. I to powoduje, że sprzęt niestety nie tylko się psuje, ale też zarazem przez to używanie po prostu się sprzęt zużywa.
Czyli wychodzi na to, że niestety będę musiał w konsekwencji tego postanowić, żeby teraz troszeczkę zainwestować w kartę graficzną. Niestety ten, który właśnie mam w tej chwili, na razie nie jestem w tej chwili to opisać, czy da się to jakoś naprawić, czy kupić podobny albo nawet lepszy. Na razie niestety wam tego nie potwierdzę, ale na razie w tej chwili zastanawiam się oczywiście nad zbieraniem dla siebie pieniędzy, by sobie zainwestować oczywiście na zakup nowej karty graficznej. Były plany oczywiście wcześniej nad zakupem nowego komputera czy laptopa, ale niestety na razie nic się nie wskazuje na to, żeby coś było. Próbowałem nawet zastanowić się nad sprzedażą mojego stacjonarnego komputera, ale na razie się nad tym nie zastanawiałem. Także wracając, Battlefield 3 na pewno będzie zawieszony na jakiś określony czas, na pewno nie będzie na jakiś tydzień, dwa, na pewno dłużej, dopóki nie, no jakby to powiedzieć, nie ustabilizować, ale żeby sobie polepszyć sytuację, by móc udać nareszcie w końcu nagrać, miejmy nadzieję, wszystkie odcinki. Chociaż też się obawiam, jak będzie w przypadku innych gier. Na razie to są tylko obawy, ale mam pełną nadzieję, że takich problemów raczej nie będę miał. I mam nadzieję, że tak się raczej nie stanie. Ja zaciągam, poprawiam mikrofon, bo czasami tutaj tak dziwnie. Nieważne. I chciałem chyba tylko was o tym poinformować, bo próbowałem dzisiaj nagrać 5-6 razy. Wyszło na to to samo i będę musiał próbować aż do skutku. Nie wychodziło. Dlatego musiałem w końcu nad tym pomyśleć, zastanowić i już musiałem podjąć jakoś w końcu właściwą decyzję, która na pewno nie będzie kosztowała mnie dość dużo, więc zacznę może czymś innym, żeby nie było, że jestem w czymś w zaległościach czy coś. Dlatego myślę, że z zaplanowaniem następnej jakiejś nowej serii, jakiejś gry pokaże się w najbliższym czasie. Na razie jedynie co mogę wam polecić, to na przykład The Trigger. Na pewno postaram się, no nie wiem, czy jeszcze może uda mi się dzisiejszego dnia, wy pewnie będziecie to oglądać troszeczkę może później, nie wiem, zobaczymy, jak to w końcu udostępnię. Może dzisiaj, może jutro, nie wiem, sam ciężko to mi nawet powiedzieć, szczególnie jak to będę wypuszczał. <clears throat> League of Legends możliwe. Może z Dustinem spróbujemy nagrać, nie wiem, duela, może PvXL-a, którego wcześniej wam chyba opowiedziałem, że miał być, ale na razie ciągle nie ma. Jeszcze troszeczkę czasu potrzeba, dlatego jeszcze zobaczymy. Mam tutaj oczywiście obok siebie multum gier, które na pewno któryś z tych wybiorę jeden, który na pewno nagram. Nie po to kupowałem, żeby leżały i leżały, więc na pewno wybiorę z tego jeden, które będą w najbliższym czasie najbliższą moją serią. No i chyba chciałem tyle wam powiedzieć. No niestety taka jest niestety prawda. Musiałem w końcu podjąć jakąś decyzję. Trochę mnie to aż szkoda. Myślałem nad innymi rozwiązaniami, ale niestety to trochę by poświęciłoby trochę czasu. Jeszcze będę musiał i tak nad tym się troszeczkę zastanowić. Może będą jakieś pomysły, jakieś inne możliwości. Zobaczymy, na razie jedynie tyle mam, tyle mogę zrobić. Czekam oczywiście na jakieś rozwiązania, same może przyjdą, jeżeli wymyślę. No, także tyle. No, chciałem wam tylko o tym poinformować z tą taką smutną wiadomością, ale oczywiście dobre będą oczywiście, że dalej kontynuuję dalej nagrania. Przecież to raczej nie będę zawieszał kanału czy coś. Oczywiście kontynuujemy cały czas naszą wspaniałą zabawę w gier i w ogóle. No. Także jeżeli wam się taka informacja może spodobała, bo w zależności od tego, czy w końcu, czy nie, ale to chyba w sumie nawet nie musicie oceniać już nawet zresztą. I tak już jestem masakrycznie zmęczony i psychicznie po tym wszystkim. Także dzięki wielkie za obejrzenie, za małą pogawędkę i oczywiście za małą informację. No i do usłyszenia w następnej może pogawędce lub w następnym odcinku jakiejś gry. Także dzięki wielkie, na razie.